Zapraszamy na spotkanie z profesorem Tomaszem Szczepańskim, wybitnym pediatrą, onkologiem i hematologiem, rektorem Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Czy pamięta pan swojego pierwszego pacjenta lub swoich pierwszych pacjentów?
Bardzo trudne pytanie. Było kilkoro, kilkoro pacjentów, bo tak jak rozpocząłem tutaj pracę na oddziale, to, to zawsze, zawsze nigdy nie było tak, żebym jednego pacjenta prowadził, ale zawsze było kilkoro dzieci. Także no, część pacjentów y, pamiętam bardzo dobrze, bo, bo zawsze jest tak, że jednak w którymś momencie wytworzy się taka więź kompletnie, kompletnie emocjonalna i irracjonalna. Także są pacjenci, których no, no myślę nigdy nie zapomnę, zwłaszcza jedna z takich pacjentek, y, która jak, jak przychodziła na oddział, jak się rozpędzała, to kilkadziesiąt metrów od niej, jak, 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 jak rzucała się na szyję, to naprawdę musiałem stać na mocnych nogach, żeby się nie przewrócić. Także, także to są właśnie takie sytuacje, które powodują, że, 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 że no, takich pacjentów się nie zapomni. To była dziewczynka, która, która, która no niestety zmarła po leczeniu choroby, pomimo przeszczepienia komórek macierzystych, także, ale, ale jej uśmiech i, i właśnie te momenty, to, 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 to tak jak mówię, chyba, chyba że dopadnie mnie jakaś, jakaś choroba demencyjna, że, że stracę tą pamięć, bo tak przy, przy zdrowej pamięci to na pewno takich pacjentów się nie zapomni. Też pamiętam kolejną pacjentkę, która, która wiedziała, że mam dyżur na Sylwestra i przed właśnie wyjściem na, na, na swoją zabawę sylwestrową z rodzicami przyszli mnie odwiedzić z jakimiś tam drobnymi, drobne smakołyki mi zostawili, ale sam fakt, że, że pomyśleli o tym, żeby jednak przy tym bardzo burzliwym dniu sylwestrowym pójść, jednak odwiedzić jeszcze swojego lekarza, to są też takie chwile, które zostają. A myślę, że im człowiek będzie starszy, tym więcej takich miłych, miłych wspomnień będzie się pojawiało.
Kiedy zorientował się pan, że będzie się zajmował w przyszłości leczeniem? Kiedy pomyślał pan o sobie jako o lekarzu? I czy to jest powołanie?
Powołanie to takie bardzo, bardzo, bardzo duże, duże słowo. Na pewno to, co rzeczywiście było dla mnie inspiracją, to to, że moi rodzice byli pediatrami. I to tak czasami człowiek nie wie dlaczego Właśnie dochodzi do wniosku, żeby tę tradycję kontynuować. Myślę, że, że, że tutaj jest bardzo proste. Jeżeli widzi się, że, że rodzice wykonują właśnie tą pracę, ten zawód i są z niego, z niego zadowoleni, się mu poświęcają, no to, to, to człowiek od razu tak powiedzmy nawet, nawet bezwiednie czuje, że to jest coś, co warto, co warto robić. Pomimo tego, że czasami nawet, nawet ta praca była bardzo, bardzo długotrwała, z dyżurami, z pracą czasami do godzin, do późnych godzin popołudniowych, także, także to, ale, ale widziałem tą satysfakcję i to było, to było najpiękniejsze. To, czego najbardziej nie lubię, to jest zmęczenie, jakie pojawia się pod koniec dnia, bo akurat ja jestem typem nocnego marka i chętnie bym jeszcze w nocy coś popracował, ale już widzę, że jak kiedyś potrafiłem do drugiej, trzeciej popracować, tak teraz no, gdzieś koło po północy już, już zaczynam walkę z tym, żeby, żeby nie upuścić laptopa z kolan.
Jakim pacjentem jest dziecko? Czy wszystko można dziecku wytłumaczyć?
Bardzo różnie to, to wygląda. Nie zapominajmy, że tutaj nie ma tylko i wyłącznie dialogu lekarz-pacjent, ale, ale to jest też ten dialog, właściwie to jest trójkąt lekarz-pacjent-rodzic, bo my nie wyobrażamy sobie, żeby rodzica nie było przy dziecku na oddziale i praktycznie większość z rodziców z tej możliwości korzysta. Nawet jak mamy pacjentów nastoletnich, niby samodzielnych, niby zbuntowanych, w większości z nim towarzyszą, towarzyszą rodzice. Różnie to bywa, bo, bo też czasami widzimy, że rodzic nie za bardzo chce, żeby, żeby, żeby przy dziecku mówić o chorobie. My oczywiście jednak naciskamy, żeby dziecko wiedziało, na co choruje, ale z drugiej strony, żeby to była ta informacja z pozytywnym aspektem, że jesteś chory, ale my cię wyleczymy. I tutaj też jest ogromna rola psychologów w, w, w tych właśnie sytuacjach, bo jednak psychologowie pomagają nam przekazywać tę informację w sposób taki najlepszy dla dziecka i często się tym właśnie posiłkujemy. I oczywiście rodzic, bo też jest ważne, jeżeli rodzic potrafi wytłumaczyć w uproszczony sposób taki, jakim się komunikuje z dzieckiem na co dzień, to też jest dla nas wartość dodatkowa. A oczywiście no, my jesteśmy także dostępni do zadawania pytań, ale prawda jest taka, że chyba najwięcej tej informacji przychodzi na linii, na linii rodzic-dziecko.
Na pewno zdarzały się te najtrudniejsze pytania. Jakie to były pytania?
No właśnie, no, no to są te pytania, które, które, które zwłaszcza słyszymy, jeżeli dziecko się pogarsza, jeżeli widzi, że koniec jest blisko, to, to jest to pytanie, czy ja umrę. I wtedy no, no wiadomo, że to jest takie pytanie, którego nie można zbyć jakimś frazesem, ale z drugiej strony trzeba tak powiedzieć, żeby to było w jakiś sposób nie, nie pozbawiało kompletnie nadziei. I najczęściej się mówi, no, no ty umrzesz, ja umrę i, i tak, tak, tak to życie bywa. Ale czasami te pytania są, się pojawiają, no bo zresztą czasami się nie pojawiają, ale my już widzimy, że, że, dziecko, że dziecko widzi, że, że choroba jednak zwycięża i że, i że, i że kres życia jest blisko. I wtedy no, no, są to takie pytania, gdzie, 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 gdzie po prostu choćby nawet człowiek był przygotowany, to widać, że jest to także trudne, trudne pytanie dla każdego, także i dla lekarza.
Powiem tak, też jest to dla człowieka duża wartość, jeżeli nawet po naszej klęsce, czyli, czyli po śmierci dziecka z powodu choroby nowotworowej, widzimy, że rodzice utrzymują z nami kontakt, że widać, że jest ta cały czas więź, choć, choć tak jak mówię, no, z punktu widzenia lekarskiego nie osiągnęliśmy sukcesu, jakim jest wyleczenie. Pierwsi pacjenci, jak zaczynałem tutaj, wiedziałem, że to jest kolejna znowu białaczki, że dziecko jest w nie najlepszej formie, ale też do, nie, dochodzi, nie, nie dochodziło do mnie jako młodego lekarza, że to dziecko zaraz umrze. Nie? I, i pamiętam tego pierwszego pacjenta, gdzie, gdzie wezwali mnie akurat, bo byłem, byłem najbliżej. I ja się tak patrzę, no widzę, no, no, dziecko, dziecko umarło, a ojciec się tak na mnie patrzy z politowaniem, mówi: doktorze, doktorze, niech się doktor nie martwi, myśmy wiedzieli, że to, że, że, że to nastąpi. Nie? I takich sytuacji było kilka w miesiącu. A teraz no to jest powiedzmy kilkoro pacjentów w trakcie roku, kiedy także, także ten postęp jest, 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 jest niesamowity. Na pewno jest, jest bardzo dużo pacjentów, czasami niektórzy pacjenci trafiają do nas na dwa, trzy dni, także przelotem się tylko z nimi widzę i wtedy myślę, że rodzice zakładają, że każdego pacjenta się pamięta idealnie z pełną dokładnością. Natomiast no tutaj też no jednak mózg jest selektywny i pewne informacje z niego wyciekają. Na pewno nie mam takiej pamięci do ludzi jak Ojciec Święty Jan Paweł drugi, który potrafił kogoś po latach powiedzieć: o, byłem u was w parafii, was wizytowałem i pamiętam. Także aż tak mocnej pamięci nie mam. Natomiast no, wiele się dzieje, a czasami po prostu też po latach człowiek sobie przypomina, zwłaszcza jak widzi, że te, że te małe dzie- dzieciaki, które się widziało w tej chwili, są już e, pięknymi dorosłymi osobami.
Co motywuje?
Myślę, że, że przede wszystkim ludzie, którzy są dookoła, bo na pewno, na pewno jeśli chodzi o pracę jako lekarz, to jestem specjalistą w takiej dziedzinie, gdzie, gdzie tutaj nie może być bogów. Tu musi być zespół, który działa, który wzajemnie się wspomaga, który wie, że osiągnęliśmy, osiągamy coraz lepsze wyniki, bo jednak jak zaczynałem te dwadzieścia parę lat temu, to procent dzieci, które mogliśmy wyleczyć z chorób nowotworowych, oscylował około sześćdziesiąt procent, w tej chwili jest ponad osiemdziesiąt procent. Także, także to jest, to jest właśnie też efekt tego wspólnego działania, bo tego się nie da robić w pojedynkę, a, a dobra praca zespołowa jest, jest tutaj podstawą i zespołu lekarzy, zespołu, zespołu pielęgniarek, psychologów, bo, bo to też jest niezmiernie ważne. I to daje siłę. Oczywiście najwięcej siły dają wyleczone dzieci, natomiast no, no, tą siłę trzeba, trzeba, trzeba znajdować, bo są cały czas dzieci, które wymagają pomocy i, i oczywiście no, są momenty słabsze, ale z drugiej strony są także te momenty radości i, i, i jak ktoś się mnie pyta, dlaczego, dlaczego właśnie onkologia, hematologia dziecięca, bo to taka trudna dziedzina i tak dalej. Ja mówię tak, ale jest dużo trudów, ale satysfakcja jest, jeżeli się uda, jest, jest stukrotnie większa niż, niż w innych dziedzinach.
Dzieci dysponują wspaniałą wyobraźnią i potrafią zaskoczyć. Czy to się często zdarza?
Cały czas tutaj, tutaj powiedzmy naszym celem jest też, żeby ten pobyt na oddziale szpitalnym był jak najbardziej kreatywnym. Działa przedszkole, działa szkoła, cały czas też bardzo mocno wspierają nas fundacje tutaj na Śląsku, szczególnie Fundacja Iskierka, która organizuje zajęcia. Oczywiście teraz troszeczkę jest to w mniejszym zakresie z powodu pandemii, ale wcześniej to praktycznie nie było tygodnia, gdyby nie, żeby nie było jakichś warsztatów kulinarnych, warsztatów artystycznych. I tutaj widać tą kreatywność bardzo, bardzo dużą. Tak samo działa Fundacja Mam Marzenie, która spełnia, spełnia marzenia dziecięce. Niektóre są no, no bardzo, bardzo wyszukane. Ostatnio właśnie jeden z moich pacjentów był w jednostce wojskowej gdzieś, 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 gdzieś na, na, na Pomorzu, także, także takie miał akurat życzenie. Zachowania dzieci nigdy nie będą szablonowe. Ostatnio miałem właśnie pacjentkę, która zawsze witała lekarzy warcząc i to myśmy się już przyzwyczaili, także to było potem już wspólnie żeśmy sobie warczeli razem z uśmiechem na ustach i to, i to też jest takie niby dziwne, ale, ale to jest też jakaś taka właśnie forma komunikowania się nieszablonowa. Pamiętam taką też malutką dziewczynkę, która, która akurat była na oddziale z babcią i, i, i potem właśnie babci wszystko przekazywała, co, co było i akurat była po nakłuciu lędźwiowym i, i mówi, wiesz babciu, ja uciekałam, uciekałam, ale pan doktor mnie dopadł. Także, także to są czasami, to jeszcze były czasy, kiedy zabiegi robiliśmy w premedykacji bez, bez pomocy anestezjologicznej. W tej chwili już to jest, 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 jest standardem. A potem akurat jak, jak już się budziła, to też babci robiła punkcję, także, także to są takie właśnie no, no sytuacje, sytuacje pełne, pełne uśmiechu.
Czy nigdy nie chciał pan zostać za granicą?
Były takie pytania, propozycje, natomiast wtedy, kiedy, kiedy miałem te możliwości, musiałbym podjąć decyzję o, o poświęceniu się wyłącznie nauce. A jednak no, chciałem być lekarzem przez cały czas i dlatego stąd ta moja decyzja, że, że wracam do kraju, gdzie będę mógł kontynuować dalsze szkolenie specjalistyczne.
Czego nie znalazł pan za granicą, a jest na Śląsku?
Bardzo dobre pytanie. To jest coś takiego, co bardzo trudno zdefiniować. Ja akurat no, jestem osobą tego typu, że mam silne poczucie bycia w domu. I, i, i ten Śląsk jest po prostu dla mnie domem i nie wyobrażam sobie, że gdzie indziej mógłbym dłużej osiąść. Choć, choć powiedzmy też w tej chwili sytuacja, gdzie powoli stajemy się globalną wioską, gdzie Jeszcze jak, jak pracowałem pierwsze lata w Holandii, to jedyny mój kontakt z Polską to były rozmowy telefoniczne raz w tygodniu z budki holenderskiej, gdzie, gdzie raczkował wtedy internet, kiedy człowiek nie wiedział, co się dzieje. A po dwudziestej drugiej, jak włączyłem radio na długie fale, dopiero po dwudziestej drugiej, jak szum w eterze zmalał, mogłem słyszeć od, wieczorem wiadomości Polskiego Radia. To były takie no, duże odkrycie. W tej chwili można, można telewizję oglądać internetowo, wszystko, wszystko się dzieje. Być może to by zmieniło moje poczucie. Natomiast myślę, że te bliskie miejsca właśnie powodują, że człowiek do nich chętnie wraca.
I pytanie o te miejsca serdeczne. Które z tych miejsc w naszym regionie są panu szczególnie bliskie?
Ja jestem zabrzaninem, nie powiem z dziada pradziada, bo według chyba śląskiej nomenklatury moje miejsce jest określone jako krzok, bo rodzice przyjechali ze wschodu, także, także tutaj de facto Zabrze stało się ich domem ze względu najpierw na Akademię Medyczną w Rokitnicy Bytomskiej, która potem się przekształciła się w Śląską Akademię Medyczną i to spowodowało, że, że, że właśnie to Zabrze stało się domem. Wiadomo, że dzieciństwo to były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, gdzie, gdzie, gdzie to były czasy takie sobie. Z jednej strony wiadomo, dzieciństwo to zawsze jest ten element swobody, ale z drugiej strony to nie były łatwe czasy, ale też bardzo mile wspominam i czasy licealne, zwłaszcza w pierwszym liceum ogólnokształcącym, wtedy jeszcze imieniem Lenina, ale to był też ten czas, kiedy człowiek właśnie te najmocniejsze przyjaźnie w tym okresie powstały i, i cały czas trwają. Takim bardzo ważnym elementem dla mnie jest wiara, jest Kościół. I tutaj też miałem możliwość w moim kościele parafialnym doświadczyć zupełnie innego typu kościoła, bo jest to kościół bardzo surowy, zbudowany z różnego typu cegieł. W tej surowości wyrastałem i też niesamowitą osobę, którą spotkałem na, na swojej drodze, to jest ksiądz infułat Paweł Pyrchała, który też potrafił młodzież zebrać, dla którego właśnie ważne było to, żeby tej młodzieży przy kościele było, było dużo, a był dla nas też takim autorytetem i moralnym, i duchowym, i, i, i cały czas jest.
Potem y, przyszły już te lata wolności, studia rozpoczynałem w osiemdziesiątym ósmym roku i pierwsze właśnie mój wyjazd za granicę w osiemdziesiątym dziewiątym, nagle dowiadujemy się, że jest wolność, że jest rząd Mazowieckiego. To też były takie, takie momenty przełomowe i wtedy właśnie studia odbywały się też już w zupełnie innej atmosferze, takiej atmosferze wolności. Myślę, że ktoś, kto nie, nie doświadczył tej wolności osiemdziesiątego dziewiątego roku, nie poczuje, co może utracić właśnie, jeżeli by tej wolności nie było. Choć wiadomo z, z perspektywy czasu, że ta wolność to była bardziej w naszych sercach niż rzeczywiście, ale to jednak był ten pierwszy, pierwszy moment. Z drugiej strony Śląsk to także bliskość Beskidów, gdzie właśnie tradycyjne były wyjazdy na wakacje do Milówki, gdzie właśnie, nie zapomnę, w kościele w Milówce były takie dwa szczupłe bliźniaki. Po latach właśnie się dowiedziałem, że to byli bracia Golcowie. Jedną z moich pasji oprócz turystyki jest grzybobranie. I jak rozpoczyna się sezon, to staram się właśnie w sposób czynny odpoczywać. Poza urlopem w trakcie weekendu bardzo często wyskakujemy czy w okolice Tworogu, czy Krupskiego Młyna, czy Sośnicowic. Tam właśnie, żeby trochę po lesie pochodzić, pozbierać grzyby.
Co dla pana profesora jest najważniejszym osiągnięciem, z czego pan się cieszy?
Myślę, że, że to, co y, dla mnie jest, jest bardzo ważne, to jest to, że udało nam się tutaj w Zabrzu stworzyć bardzo nowoczesną pracownię y, cytometrii przepływowej, która służy do zarówno nowoczesnej diagnostyki białaczek i, i, i chłoniaków, dzięki której podtrzymujemy współpracę zagraniczną i, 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 i razem właśnie z kolegami z wielu krajów europejskich tą diagnostykę nowoczesną rozwijamy, że udało się to tutaj zrobić, że, że jest młody zespół, który, który bardzo prężnie, prężnie działa. I jest to jak gdyby jednocześnie przeniesienie mojej wczesne, wcześniejszej działalności naukowej, którą prowadziłem za granicą w Holandii, właśnie na grunt polski, czyli to, czego się nauczyłem, zaowocowało, że tutaj także to działa i to działa na, na, na bardzo dobrym europejskim poziomie.
Bo, bo jednak oczywiście można mówić o takiej, a nie innej publikacji, ale najważniejsze jest to, żeby coś stworzyć, żeby działało. Tak samo no, kolejną ideą, ideą fix, jaka w tej chwili nam przyświeca, to jest to, żeby jednak polepszyć te warunki onkologii i hematologii dziecięcej na Śląsku i dlatego cały czas chcielibyśmy, żeby powstał nowy budynek poświęcony wyłącznie onkologii i hematologii dziecięcej, tak zwane Śląskie Centrum Hematologii i Onkologii Dziecięcej. Także plany są gotowe, teraz już tylko czekamy na decyzję ministerstwa, mam nadzieję pozytywną.